Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice w środowy poranek jest rektor Politechniki Śląskiej profesor Arkadiusz Mężyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Panie rektorze, dziś uczelnia już po raz siedemdziesiąty dziewiąty inauguruje rok akademicki. Tradycyjnie zaplanowano immatrykulację studentów pierwszego roku. Ilu ich jest i jaki jest udział studentek w tej grupie?
Rzeczywiście jest to szczególny rok, jeżeli chodzi o, o rekrutację. Pomimo tego, że mniejsza liczba studentów w skali, uczniów w skali kraju przystępowała do matury, my zaliczyliśmy kilkunastoprocentowy wzrost liczby osób przyjętych, kandydatów. Podnieśliśmy progi punktowe, w związku z tym ci kandydaci, których przyjęliśmy w tej chwili, są lepsi i więcej ich jest, odpowiedzieli bardzo chętnie na, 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 na tą ofertę, którą Politechnika Śląska przedstawiła. Wśród nowości, które myśmy przedstawili, to przede wszystkim zintegrowane piętnaście kierunków studiów, dające możliwość wyboru ostatecznego kierunku studiów po pierwszym roku dopiero.
To jest ten nowy system nauczania, o którym rozmawialiśmy przed wakacjami.
To jest ten nowy, tak, to jest ten nowy system nauczania. On został bardzo dobrze odebrany przez kandydatów i myślę, że jest to przyszłość kształcenia, kształcenie bardzo takie ogólne, które umożliwia następnie wybór właściwej specjalizacji.
Po jakim czasie następuje ten wybór?
Ten wybór następuje po pierwszym roku, może być też po pierwszym semestrze, w zależności od tego, na jakim etapie student zdecyduje, który kierunek jest dla niego właściwy. Dla tych, którzy w ogóle są niezdecydowani, mamy kierunek inżynieria ogólna, gdzie można zapoznać się z wybranymi czterema kierunkami w trakcie pierwszego roku, a następnie wybrać ten właściwy. Bardzo dużo pań również w, przystąpiło do rekrutacji, z czego się bardzo cieszymy. To już jest grubo ponad trzydzieści procent w tej chwili w skali całej uczelni. Rośnie również atrakcyjność Politechniki wśród studentów zagranicznych.
No właśnie o to chcę zapytać, bo kiedy spotkaliśmy się w studiu przed wakacjami, w studiu Radia Katowice, to mówił pan, że spodziewa się po tegorocznej rekrutacji zwiększonej liczby cudzoziemców i rozumiem, że tak się stało.
Tak, mam, mamy, mamy więcej cudzoziemców, cudzoziemców praktycznie z całego świata. Oczywiście ile osób y, przystąpi do studiów będzie zależało również od dokończenia procedur wizowych, bo jeszcze wiele z tych osób jest w trakcie pozyskiwania polskiej wizy.
Najwięcej studentów z której części świata?
W tej chwili najwięcej z Ukrainy, chociaż nie jest to bardzo dominująca grupa. Mamy dywersyfikację, to jest przynajmniej kilkanaście krajów.
Panie rektorze, teraz porozmawiamy o lotnictwie, które jest bardzo ważne w ofercie Politechniki Śląskiej. Nie tak dawno uczelnia uroczyście odebrała dwa nowoczesne całoroczne hangary lotnicze w Aeroklubie w Gliwicach. W jednym przechowywane będą samoloty, w drugim będzie warsztat dla mechaników. Rozumiem, że skorzystają studenci kształcący się na kierunkach transport oraz inżynieria lotnicza i kosmiczna, ale czy tylko?
To rzeczywiście bardzo ciekawa inwestycja. Powiedziałbym, że nie tylko odebraliśmy te, my przede wszystkim kupiliśmy działkę, zaprojektowali te hangary nasi architekci, sami to zbudowaliśmy i oddawaliśmy teraz do użytku. To jest chyba jeden z najnowocześniejszych ośrodków kształcenia lotniczego w Polsce, co zresztą podkreślali przedstawiciele linii lotniczych, którzy uczestniczyli w uroczystości otwarcia. To jeden hangar przeznaczony do przechowywania samolotów, do kształcenia pilotów, drugi do kształcenia mechaników, bo my również kształcimy certyfikowanych mechaników lotniczych, podobnie jak pilot, również mechanik wymaga pewnych specjalnych kwalifikacji i to kształcenie jest prowadzone pod nadzorem Urzędu Lotnictwa Cywilnego. My takich mechaników w tej chwili już kształcimy, już mamy absolwentów zarówno w zakresie pilotażu, jak również mamy absolwentów mechaników lotniczych, którzy już znajdują pracę w
Nie tylko w Pyrzowicach, ale też w innych miejscach, w innych lotniskach.
Tak, oczywiście to na, na całym świecie, bo jest to taki zawód o bardzo wysokim poziomie umiędzynarodowienia i nawet w, na naszym lotnisku głównie dominują firmy, które są firmami globalnymi. W związku z tym, rozpoczynając pracę w takiej firmie, po pewnym czasie w sposób naturalny ci pracownicy są transferowani do innych krajów, więc to jest zasięg międzynarodowy.
Panie rektorze, ta ostatnia inwestycja to jest koniec tych inwestycji w lotnictwie na najbliższe lata, czy dopiero początek?
To jest proces ciągły. My zainwestowaliśmy już ponad czterdzieści milionów w rozwój kształcenia lotniczego, więc nie jest to jakaś tymczasowa sprawa i, i, i tymczasowe prowadzenie kształcenia na kierunkach lotniczych związane z modą na to. Przygotowujemy się do rozwoju tego obszaru badawczego w Politechnice Śląskiej. W tej chwili złożyliśmy duży wniosek na ponad dwieście milionów do Urzędu Marszałkowskiego na budowę laboratoriów, które będą wspomagały technologie lotnicze, więc to jest nie tylko kształcenie pilotów, mechaników, ale to są również bardzo zaawansowane badania, prace rozwojowe, współpraca z przemysłem lotniczym. Zresztą w Gliwicach za niedługo będzie oddana do użytku mała, fabryka małych samolotów, więc Mamy nie tylko teoretyczną wiedzę, ale praktyczną. Inżynierowie z zakresu inżynierii lotniczej kosmicznej będą znajdowali pracę w fabrykach produkujących samoloty. Mamy fabryki produkujące bezzałogowce, więc naprawdę jest wiele miejsc pracy, gdzie można te, te kwalifikacje zawodowe wykorzystać.
Powiedział pan o dwustu milionach zawnioskowanych do Urzędu Marszałkowskiego na rozwój laboratoriów, budowę tych laboratoriów. One powstaną w istniejących kampusach, czy to będzie zupełnie nowy obiekt, powiedzmy w Gliwicach?
One, te laboratoria akurat planowane są w Katowicach na Krasińskiego, w kampusie Politechniki Śląskiej. Zmodernizujemy dużą, dużą część budynku i w tych zmodernizowanych pomieszczeniach będą właśnie te, te, te laboratoria ulokowane.
Będziemy oczywiście informować na antenie Radia Katowice, kiedy te środki zostaną przyznane. Na koniec zmieniamy jeszcze temat. W sobotę w kampusach uczelni w Gliwicach, Zabrzu, Katowicach i w Rybniku odbędzie się osiemnasta już edycja Nocy Naukowców. Można powiedzieć, że impreza jest już pełnoletnia. To największe politechniczne wydarzenie popularno-naukowe poświęcone dwudziestu różnym dyscyplinom nauki. Czego możemy się spodziewać?
Myślę, że możemy się przede wszystkim spodziewać dobrej zabawy, możliwości uczestniczenia w wielu ciekawych eksperymentach i liczymy na to, że ta Noc Naukowców, podobnie jak to było w poprzednich latach, ona zresztą jest kontynuacją Europejskiej Nocy Naukowców, przyciągnie ogromne rzesze ludzi w różnym wieku. Od najmłodszych do najstarszych, tak było również w latach poprzednich. Wiele osób zainteresowanych uczestniczeniem i w wykładach, ale przede wszystkim we wszelkich eksperymentach, możliwość realizacji różnych ciekawych pomysłów, dyskusji z naukowcami na tematy naukowe, na tematy naukowe w sposób ludzki, powiedzmy, czyli w sposób taki bardzo prosty.
No właśnie, bo organizatorzy przekonują, że nauka powinna być dostępna dla wszystkich, tak jak pan profesor powiedział, niezależnie od wieku, wykształcenia, pochodzenia czy też zdrowia. Jak zatem ją przybliżyć nam wszystkim?
Politechnika Śląska już od, od wielu lat prowadzi taką działalność. Utworzyliśmy Centrum Popularyzacji Nauki. Jest to specjalna jednostka ogólnouczelniana, która skupia popularyzatorów nauki. Ta jednostka organizuje wydarzenia, między innymi Noc Naukowców, to jest efekt ich pracy, ale także kształcimy naszych wykładowców i również chcemy kształcić osoby z zewnątrz, nauczycieli szkół średnich w zakresie popularyzacji nauki. Prowadzimy Politechnikę Juniora i Politechnikę Seniora, więc to spektrum osób, do których do, docieramy z promocją nauki jest, jest bardzo szerokie.
I tutaj, panie rektorze, musimy postawić kropkę w naszej rozmowie. Gościem Radia Katowice był dziś rektor Politechniki Śląskiej, profesor Arkadiusz Mężyk. Bardzo dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo. Zapraszam serdecznie do współpracy z Politechniką Śląską.
Radio Katowice.